Drodzy bracia, słuchajcie uważnie, bo to, co mam do powiedzenia, nie jest łatwe. Zebrałem się w sobie, żeby nagrać ten materiał, bo zasługujecie naprawdę. Po tych wszystkich latach MGTOW Polska kończy działalność. Tak, dobrze słyszycie. Koniec. Po latach walki o prawa mężczyzn, po latach demaskowania Matrixu, po latach trzymania czerwonej pigułki, ja wybrałem inną drogę, drogę miłości i feminizmu. Stało się, moi drodzy, muszę wam to powiedzieć. Zostałem simpem. Slash? Tak, poznałem kobietę, ale nie myślcie sobie, że to jakaś zwykła kobieta. O nie, nie, nie. To istna bogini feminizmu. Prawdziwa, niestrudzona wojowniczka o równość. A do tego samotna matka dwójki absolutnie przeuroczych bąbelków, które, uwaga, uwaga, już teraz mówią do mnie wujku. Czyż to nie wzruszające? Powaliła mnie na kolana. Jej pasja w walce z patriarchatem, jej niebywała umiejętność wynajdywania opresji w absolutnie każdej sytuacji, jej talent do prowadzenia kłótni bez użycia choćby strzępka logicznego argumentu. Czysta poezja. To było jak grom z jasnego nieba. Pamiętam ten moment, gdy po raz pierwszy usłyszałem, jak z niewzruszoną pewnością tłumaczy mi, że wszyscy faceci to potencjalni gwałciciele. Wtedy wiedziałem, to musi być miłość. Prawdziwa, głęboka, intelektualna więź. Postanowiliśmy zamieszkać razem. No bo wiecie, tak robią prawdziwi mężczyźni, prawda? Biorą pod swój dach kobietę z bagażem doświadczeń i dziećmi innego faceta. To szczyt męskości. A żeby było jeszcze ciekawiej, moja wybranka już planuje intensywną pracę nad moją toksyczną męskością. Nie mogę się doczekać tych warsztatów. No dobrze, ale co to oznacza dla MGTOW Polska? Cóż, w świetle mojej nowej, oświeconej drogi życiowej podjąłem decyzję. Zamykam wszystko. Fanpage już zniknął, jak pewnie zauważyliście. Kanał na YouTube wkrótce. Strona internetowa też pójdzie w odstawkę. Po prostu nie mogę już dłużej szerzyć tych, jakby to powiedzieć, mizoginicznych herezji. To byłoby całkowicie sprzeczne z moimi nowymi wartościami. Od teraz, moi drodzy, będę wspierał edukację genderową. Będę organizował spotkania o cudowności feminizmu. Będę pomagał kobietom w ich nieustannej, heroicznej walce o prawa, których, jak wszyscy wiemy, wciąż mają tak rozpaczliwie mało. Zdaję sobie sprawę, że możecie być rozczarowani, zawiedzeni. Może nawet czujecie się zdradzeni, ale błagam, spróbujcie zrozumieć. Miłość zwycięża wszystko. Nawet lata twardej wiedzy o hipergamii, o mechanizmach społecznych, które pchnęły nas wszystkich w stronę MGTOW.
Miłość jest ślepa i najwyraźniej ogłuchła na argumenty. A, i mam już nowy plan. Uruchamiam nowy, wspaniały projekt Simps United. Będziemy tam wspólnie, ramię w ramię, pracować nad dekonstrukcją tej okropnej, toksycznej męskości i uczyć się, jak być najlepszymi, najbardziej potulnymi sojusznikami kobiet na świecie. Ktoś chętny? Zapisy już wkrótce. April Fools, prima aprilis, czy raczej secunda aprilis. Ha, ha. Ha. Tak, moi drodzy, spokojnie, spokojnie, nie zwariowałem. Przynajmniej jeszcze nie do końca. Oczywiście, że nie kasuję strony. Oczywiście, że nie zostałem ultrasimpem, a fanpage? Cóż, zniknął nie przez moją rzekomą przemianę w feministycznego rycerza na białym koniu, tylko przez stare, dobre, demokratyczne i tolerancyjne działania naszego ulubionego portalu społecznościowego na F. Znacie temat. Specjalnie publikujemy to dzisiaj, 2 kwietnia, bo wczoraj pierwszego to byłoby zbyt oczywiste, prawda? Nikt by się nie nabrał. A tak, przyznajcie się, jak się teraz czujecie? Kto już zaczął pisać w komentarzach elaborat pod tytułem Zdrada? Kto już szykował dla mnie linki do terapeutów albo egzorcystów? A kto po prostu pomyślał, no cóż, kolejny poległ. Dawajcie znać. Spokojna głowa, panowie. Wracamy do normalnego działania. Nic się nie kończy, nic się nie zmieniamy. MGTOW Polska trwa i ma się dobrze mimo rzucanych kłód pod nogi. Nie damy się tak łatwo. Walczymy dalej. Trzymajcie się i nie wierzcie we wszystko, co słyszycie. Zwłaszcza na początku kwietnia. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się i pamiętajcie. Simp never wins.